Rekord świata Polki przetrwał tylko trzydzieści pięć minut. Tego dnia działy się prawdziwe cuda. To pierwsza, jedyna jak do tej pory polska rekordzistka świata w rzucie oszczepem. Tyle tylko, że jej rekordowy wynik przetrwał zaledwie trzydzieści pięć minut. Ewa Gryziecka dowiedziała się jednak o tym dopiero na wieczornym bankiecie. jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku Ewa Gryziecka rzuciła sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt podczas trójmeczu Polska-Rumunia R F N. Wszyscy patrzyli z niedowierzaniem. To wynik lepszy od rekordu świata, który prawie od ośmiu lat należał do radzieckiej zawodniczki Jeleny Gorczakowej. Niemal w tym samym czasie w oddalonym o ponad tysiąc pięćset kilometrów od Bukaresztu Poczdamie odbywał się mecz N R D Bułgaria. Zawodniczka gospodarzy Ruth Fuchs osiągnęła rezultat sześćdziesiąt pięć zero sześć, czyli miała o ponad dwa metry więcej od Gryzieckiej. Zgodnie z notowanymi wynikami oba rzuty dzieliło trzydzieści pięć minut. Gryziecka na wieczornym bankiecie dowiedziała się, że wychodzi z niego jako zawodniczka, która nie ma już rekordu świata. Trzy miesiące później odbyły się Igrzyska Olimpijskie w Monachium. Gryziecka zajęła siódme miejsce, co odebrała ze sporym rozczarowaniem. W historii polskiej światowej lekkoatletyki jednak się zapisała i nikt jej tego nie odbierze. Obserwuj ten profil po więcej informacji sportowych i ciekawostek.